Natomiast ja przyjechałem tutaj w ramach działalności Fundacji Książąt Lubomirskich. Od dłuższego czasu zajmujemy się działalnością nie tylko charytatywną, ale też przede wszystkim wspierania nauki. Robimy stypendia dla młodzieży polskiej z Ukrainy, Białorusi, z dawnych Kresów Wschodnich. Ściągamy młodzież do Polski, Polaków, którzy mogą tutaj studiować. Współpracujemy z Akademią dawną Ekonomiczną, obecnie Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie, którą no tak się złożyło, że ufundował też brat mojego pradziadka. To, to nie chodzi o to, ja, ja się nie chwalę tak do końca, ale po prostu staramy się współpracować z tymi, z tymi instytucjami, które gdzieś mają związek z rodziną z dawnych lat. Natomiast teraz pomyśleliśmy o takim systemie stypendialnym dla właśnie wschodniej części Podkarpacia, z którym rodzinnie jesteśmy bardzo blisko związani, bo zarówno tutaj parę miejscowości wymienię, Łańcut, Przeworsk, ale oczywiście Rzeszów to było prywatne miasto przez bardzo długi czas mojej rodziny. Tak jak Zamojscy byli związani z Zamościem zawsze, no to myśmy byli związani z, Rzeszo- z Rzeszowem po prostu. Ale też miejscowości Lesko, w Przemyślu jest Pałac Lubomirski, w którym w tej chwili mieści się wyższa szkoła. Też chcemy z nimi współpracować. Natomiast co do tych stypendiów, to myślimy tutaj zarówno o stypendiach grantowych, jak i takich stypendiach, które by dotyczyły młodzieży bardzo utalentowanej nawet przez cały rok. Mam nadzieję, że będzie to dotyczyło któregoś kogoś z Was. Bardzo dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania, to oczywiście z wielką przyjemnością będę odpowiadał. Oddaję panu dyrektorowi.
W imieniu dyrekcji Grona Pedagogicznego i pracowników szkoły chciałbym podziękować za przybycie do naszej szkoły panu prezesowi Fundacji Książąt Lubomirskich, Janowi Lubomirskiemu Lanckorońskiemu. Ja mam nadzieję, że dzięki temu spotkaniu będziecie mogli mieć okazję poznać postać, sylwetkę zacnego rodu Lubomirskich. Zapraszam do zadawania pytań i oddaję głos uczniom naszej szkoły.
W imieniu uczniów pragnę serdecznie powitać tak zacnego gościa w murach naszej szkoły. Mamy nadzieję, że czas spędzony w przeworskiej Jagiellonce pozostanie w przyszłości miłym wspomnieniem.
Piec, żeby każdy, kto poczuje pierwszy głód, wiedział, jak smakuje chleb i miód. Świt, świt, nowy wstaje dzień, złota gwiazda dnia rozprasza nocy cień. Cudowny świt, świt, czas misternie trwa, losu wątek na osnowie dnia. Drżą na rzęsach resztki snu, usta szepczą witaj dniu. Wszędzie światłości więcej, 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 więc opatrzności.
Lubomirscy aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku byli patronami rozwoju i dobrymi gospodarzami Przeworska. Na kolejnych slajdach chcemy zaprezentować kilka przykładów wkładu przedstawicieli tego zacnego rodu w rozwój miasta.
Budowę pałacu książąt Lubomirskich w Przeworsku zawdzięczamy księżnej Izabeli z Czartoryskich Lubomirskiej, pani na Łańcucie. W ostatniej dekadzie osiemnastego wieku, po bezpotomnej śmierci poprzednich właścicieli Zofii z Krasińskich i Antoniego Lubomirskich, Przeworsk wraz z przyległościami odziedziczyły cztery córki księżnej Izabeli. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym zawarła ona z córkami kontrakt kupna i w zamian za kwotę miliona trzystu tysięcy złotych z własnych dochodów zakupiła miasto Przeworsk z okolicznymi wioskami.
Czy mógłby pan nam odrobinę przybliżyć swoją sylwetkę i trochę o sobie powiedzieć?
Bardzo proszę. Niezłe pytanie. No najtrudniej o sobie opowiadać, zawsze dużo łatwiej mi o wuju Andrzeju by było opowiedzieć na przykład. To może trochę o, o nauce. Ja w ogóle może wrócę do, do czasów, że tak powiem, powojennych. Zacznę, zacznę od mojego ojca. Mój ojciec właściwie był jednym z niewielu z rodziny, którzy zostali w Polsce. Ja się urodziłem też tutaj w Polsce. Przez długi czas e, mieszkałem w Krakowie. Tam e, się uczyłem w liceum Jana Trzeciego Sobieskiego. Później studiowałem na Uniwersytecie Jagiellońskim prawo. Jestem radcą prawnym tak przy okazji. Ale studiowałem też za granicą i w Londynie, później na, najpierw na L S E w Londynie, później zrobiłem I E S E też, to jest taki uniwersytet we współpracy z Harvardem w Barcelonie. Także mam zarówno przygotowanie prawnicze, jak i przygotowanie ekonomiczne, a teraz zajmuję się Jeżeli chodzi o działalność biznesową nieruchomościami, w Krakowie, w Warszawie, w Łodzi, w Gdańsku inwestujemy głównie w centrach miast. Działalność biznesowa polega na działalności hotelarskiej, deweloperskiej, inwestujemy w budynki biurowe, też gospodarstwo rolne, także trochę tej działalności, że tak powiem, związanej z dawnymi działaniami rodzinnymi. Natomiast oczywiście jednym z głównych, jednym z głównych terenów działań też to jest fundacja, Fundacja Książąt Lubomirskich, która kontynuuje, można powiedzieć, już praktycznie pięćset lat działalności takiej społecznej, rodzinnej, ponieważ są nowe czasy. No dawniej to robiono po prostu tak jak wuj Andrzej chociażby, czyli osobiście, natomiast w dzisiejszych czasach trzeba było stworzyć do tego też taką formę prawną i stąd też właśnie Fundacja Książąt Lubomirskich. A to, jak już mówiłem wcześniej, jest edukacja, to jest pomoc, jeżeli chodzi o sprzęt medyczny, jak również zajmowanie się dziedzictwem narodowym.
Spotkania zaszczyceni uczniowie, grono pedagogiczne oraz dyrekcja i prawnicy Liceum Ogólnokształcącego, pracownicy Liceum Ogólnokształcącego imienia Króla Władysława Jagiełły w Przeworsku. Dziękujemy bardzo za spotkanie z panią profesor.
Świt, świt, nowy wstaje dzień, złota gwiazda dnia rozprasza nocy cień. Cudowny świt, świt, czas misternie trwa, losu wątek na osnowie dnia.